Cześć kochani, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogmasie. Jesteście na kanale Kawa Najpierw, a ja jestem Aga i jeżeli jesteście tu po raz pierwszy, to tworzę dla Was filmy motywacyjne do prowadzenia domu, do sprzątania, do gotowania, wszystkiego, co się kręci wokół czterech ścian. Dzisiaj przychodzę do Was z pomysłem na coś słodkiego, cynamonki. Generalnie u mnie w domu rodzinnym nigdy cynamonek nie było. Znalazłam ten przepis w internecie, jest to generalnie chyba jakaś taka moda teraz na to i w ogóle nie żałuję, że zrobiłam te cynamonki, bo są naprawdę przepyszne. Ja cynamon uwielbiam i jednym z ulubionych przekąsek to jest właśnie ryż z jabłkami i z cynamonem. Bardzo polecam. I tak, jeżeli chodzi o cynamonki, to będziemy potrzebowali ciasto drożdżowe. Ciasto drożdżowe robię dokładnie takie same, jak robiłam gwiazdę makową, także możecie cofnąć się do tamtego filmu. Oczywiście zobaczycie teraz ten film w prawym górnym rogu i podlinkuję Wam go również oczywiście na dole w opisie filmu. E, także serdecznie zapraszam. E, natomiast jeśli chodzi już o dalszą procedurę tworzenia, robienia tych e, cynamonek, to jak już będziemy mieli gotowe, wyrośnięte ciasto drożdżowe, e, to musimy je rozwałkować na duży prostokąt i będziemy potem jeszcze potrzebować do tego nadzienia masła w temperaturze pokojowej. Na tyle miękkie to masło musi być, żeby można było rozprowadzić to masło na cieście pędzelkiem. Jeśli nie macie pędzelka, to na pewno w jakiś sposób sobie poradzicie. Następnie sypie się na to masło cukier i cynamon. Ja użyłam cukru trzcinowego, możecie użyć innego cukru brązowego albo erytrytolu. Widziałam ostatnio cukier kokosowy, nie mam pojęcia, jak smakuje. Jeżeli mieliście już styczność z cukrem kokosowym, to dajcie znać, jaki to jest generalnie smak. Ja robię ciasto drożdżowe i zaraz pokażę Wam dokładnie, jak wygląda cała procedura robienia cynamonek. Ciasto trzeba przełożyć do miski, przykryć i przez przynajmniej trzydzieści minut poczekać, żeby odstało w ciepłym miejscu. Ja jednak zostawiam, tu jest odpowiednia temperatura, więc nie ma sensu przekładać i robić sobie dodatkowej roboty. Także zostawiam na pół godzinki, maks godzinkę i przy okazji można tutaj posprzątać.
I tutaj już widzicie gotowe ciasto, kroję na takie grubsze talarki i układam tak naprawdę od środka dookoła i to takie fajne słoneczko wyszło. Jeżeli chodzi o ten środek, to najlepiej użyć właśnie tego, tego kawałka odkrojonego, co jest z samego brzegu. Ja zrobiłam to na dwie blaszki, natomiast jeżeli macie jakąś jedną większą, to śmiało możecie poukładać to na jedną większą blaszkę. Na koniec, przed pieczeniem jeszcze trzeba posmarować to ciasto rozbełtanym jajkiem. Natomiast jeżeli już pokroicie na kawałeczki to ciasto i ułożycie na blaszce, to dajcie tym ciachom jeszcze odpocząć tak z piętnaście minut, maksymalnie dwadzieścia. Dopiero wtedy posmarujcie jajkiem. Ale pamiętajcie też, żeby jajko nie było prosto z lodówki, także tak jak pokroicie ciasto, wyciągnijcie jajko i akurat przez ten kwadrans to jajko zdąży nabrać takiej temperatury pokojowej. I potem pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. U mnie ta mniejsza blaszka, bo tam było ciasto z jednego końca troszeczkę cieńsze, wystarczyło dwadzieścia minut, natomiast tam, gdzie było tych ciasteczek troszeczkę więcej, ciasto piekło się w sumie około pół godziny. W tym robocie gotującym jest bardzo fajna opcja, jest wbudowany program mycia wstępnego, jest potrzebny litr wody i dosłownie kropelka płynu do naczyń i tam sprzęt odpowiednio nastawia sobie temperaturę i wirowanie, także tak naprawdę ja muszę potem ten garnek tylko przepłukać, nawet po cieście drożdżowym.
O nie! Dobra. Wiem.
Mmm, jest przepyszne.
Pokaż.
Jest mega. Mm. Mhm. Mhm.